Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Verdun i dzisiaj omówimy sobie Colta M1911, broń, która wywarła niesamowity wpływ na rozwój pistoletów samopowtarzalnych. Wiele konstrukcji nadal czerpie wiele rozwiązań właśnie z tej broni. Jest to broń wręcz kultowa, broń, która przez wiele, wiele lat była używana, nadal jest używana i zapewne będzie używana. Niesamowicie skuteczna, która sprawdzała się w praktycznie wszystkich warunkach. Na dodatek posiadała niesamowitą siłę obalającą. Pistolet został zaprojektowany przez Johna Browninga około roku 1892, natomiast licencję zakupiła firma Colt w roku 1896. Tak można powiedzieć, zaczyna się historia tej broni. I właściwie na początku jest to pistolet, który jest właściwie bronią sportową. Jednak jak to się stało, że ta broń znalazła się na wyposażeniu armii? Otóż po doświadczeniach z wojny z Hiszpanią, a następnie z walk na Filipinach, wywnioskowano, że broń krótka, którą dotychczas stosowano, ma za słaby nabój. Ten nabój po prostu ma zbyt małą siłę obalającą, jest on nie w pełni skuteczny. I dlatego poszukiwano broni, która będzie miała wystarczającą siłę obalającą, żeby bez problemu zlikwidować przeciwnika. I Colt nadawał się tutaj świetnie. Dlaczego? Otóż Colt strzelał bardzo mocnym nabojem 45 ACP. Jest to bardzo mocny nabój, który ma wręcz fantastyczną siłę obalającą. Kaliber broni to 11,43 mm i to czyniło z tej broni naprawdę niesamowitego zabójcę i zapewniało niesamowitą skuteczność. Bez problemu mogliśmy zlikwidować przeciwnika, dlatego że ten nabój miał niesamowitą siłę obalającą i siał niesamowite spustoszenie przy trafieniu. Ta siła obalająca bez problemu była w stanie powalić na dłuższą chwilę przeciwnika. Nawet jeśli go nie zabiliśmy, to na pewno wykluczyliśmy go z walki, więc naprawdę ten nabój był niesamowicie skuteczny. Na dodatek ta broń była z jednej strony niesamowicie niebezpieczna dla przeciwnika, ale bardzo bezpieczna dla użytkownika. Broń posiadała aż 3 bezpieczniki. Był to samoczynny bezpiecznik chwytowy, potem był nastawny bezpiecznik skrzydełkowy i kurek można było ustawić również w pozycji zabezpieczonej, więc szansa na wystrzał przypadkowy była naprawdę niska. Ta broń była świetnie zaprojektowana i naprawdę się sprawdzała. Takim najlepszym przykładem jest wykorzystanie tej jego broni właśnie przez sierżanta Alvina Yorka podczas I wojny światowej, kiedy to bez problemu zlikwidował żołnierzy przeciwnika właśnie z tego pistoletu. Wydaje się w porównaniu z dzisiejszą bronią, że siedmionabojowy magazynek jednorzędowy, pudełkowy jest dość mały, jednak z racji potęgi tego pocisku, którym strzelała ta broń, no to nie był po prostu potrzebny większy. Po prostu bez problemu 7 wrogów byliśmy w stanie zlikwidować W bardzo krótkim odstępie czasowym, więc naprawdę broń świetna. W późniejszym okresie wiele pistoletów wzorowano na Colcie M1911, m.in. polski pistolet WIS, który okazał się być świetnym pistoletem strzelającym nabojem 9 mm. Był oparty właśnie o Colta. Zresztą nie tylko polscy konstruktorzy opierali się i czerpali z rozwiązań zastosowanych w Colcie M1911. Również wiele innych konstrukcji, nawet współcześnie stosowanych, jest w dużym stopniu oparte o rozwiązania właśnie zastosowane w tej broni, zastosowane w broni, która ma już ponad 100 lat. Nam się to tak zamierzchłe wydaje niekiedy i trudno się temu dziwić. Bronie, które używano 100 lat temu, nie bardzo nadałyby się na dzisiejsze pole bitwy, natomiast Colt jest jednym z wyjątków, który byłby konkurencyjny wobec konstrukcji współczesnych. Bez problemu mi się wydaje, dałby sobie rady. Może ma mniejszy magazynek, ale ma za to większą siłę obalającą i jest naprawdę bronią solidną, odporną na zabrudzenia, dającą sobie rady w każdych warunkach. On był używany praktycznie na każdym teatrze wojny od momentu pojawienia się i był używany podczas I wojny światowej, II wojny światowej, wojny w Korei, wojny w Wietnamie i jest nadal używany przez niektórych żołnierzy, którzy po prostu uważają, że ta broń jest skuteczna i niezawodna, a to się liczy na polu bitwy najbardziej. Nie chcielibyśmy, żeby pistolet, który trzymamy w ręku, nagle w krytycznej sytuacji nas zawiódł, a Colt raczej nie zawodził, więc była to broń niesamowicie skuteczna i zarazem odporna na trudy wojny. Co do gry Verdun, to Colt M1911 jest po prostu bronią świetną. Doskonale nadaje się do likwidowania wroga jednego za drugim. Mamy świetną siłę ognia i właśnie wyłącznie uzbrojeni w ten pistolet jesteśmy w stanie szturmować okopy przeciwników. Naprawdę możemy wymiatać, jeśli tylko wiemy, jak skutecznie używać tej broni. Na dodatek pistolet w grze zachowuje na dużych odległościach swoją siłę ognia. Jesteśmy w stanie naprawdę z całkiem sporej odległości zlikwidować przeciwnika właśnie z tego pistoletu. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, jak Wam się podoba Colt M1911, jak go oceniacie w grze Verdun. Tutaj moim zdaniem jest naprawdę niesamowitą bronią. W innych grach no niestety nie zawsze tak to wygląda, jednak Verdun jest to po prostu świetna broń, tak jak w rzeczywistości. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!